Kochani, zapraszam jutro na streama. Będzie się działo, będzie ciekawie. Informuję, że hejterzy zostali wszyscy zablokowali, to raz. Będzie się działo, będzie mocno. Chciałbym również poinformować, że to będzie stream przedłużany, czyli jedna subskrypcja na streamie będzie to 10 sekund dłużej streama. To raz. Każda donate, każdy donate, każda złotówka donate'a będzie przedłużeniem o 5 sekund na każdą złotówkę. Także śmiało zapraszam i będą różne gry, wszystkie poza Tibią. Nie będzie Tibii na streamie. Doprowadziliście do tego wy, hejterzy. Chciałem jeszcze powiedzieć, że przestałem grać w Tibie, bo mi się tak zachciało. To, że mam ikonkę na pasku startu, to mam, dobrze, mam. Ale nie gram. Totalnie nie gram w Tibie. Proszę bardzo, subujcie, łapkujcie, komentujcie. Będzie warto wejść. Stream jest dla wszystkich poza hejterami. Pozdrawiam, na razie, cześć.